Urzędnicy Kancelarii Komorniczej przy ulicy Klonowicach w latach 2009-2011 dopuścili się zniszczenia akt komorniczych całego archiwum. Archiwum zostało zalane w niewyjaśnionych do dnia dzisiejszego okolicznościach. Dlatego protestujemy, chcąc osiągnąć wyciągnięcie konsekwencji od osób odpowiedzialnych tego aktu. Następnym wykroczeniem, jakie popełniono w tej kancelarii, było wywiezienie i przekazanie w niepowołane ręce akt wielu spraw osobie całkowicie niepowołanej do takiego postępowania, czyli przechowywania i dysponowania aktami. Akta te podczas przechowywania w kontenerach i garażu zostały całkowicie zniszczone, zbutwiały i zapleśniały, co uczyniono je całkowicie nieużytecznym.
Tak. No, Andrzej, Andrzej.
Chcę zwrócić w szczególności uwagę na fakt, że osoby odpowiedzialne za te występki nie poniosły żadnych konsekwencji. W ostateczności niektóre osoby zostały wręcz nagrodzone możliwością pracy w innych kancelariach oraz awansami na wyższe stanowiska, między innymi na stanowisko komornika w innym mieście. W związku z całą tą sytuacją naruszono cały szereg przepisów o archiwizacji i przechowywaniu akt, które stosują dokładne wytyczne, w jaki sposób, w jakich okresach czasu i przez kogo może być podjęta decyzja o zniszczeniu, przeniesieniu lub wywiezieniu akt. Naruszono wiele przepisów, które podlegają pod kodeks karny i żądamy, aby osoby te zostały pociągnięte do odpowiedzialności.
Spokojnie, spokojnie.
Z racji tego, iż do jednej z funkcji Rady Izby Komorniczej należy nadzór nad przestrzeganiem przez komorników i asesorów komorniczych powagi i godności zawodu, zwracam się z petycją o przeprowadzenie czynności wyjaśniających okoliczności zniszczenia archiwum, pozwalające wskazać osoby winne zaniedbań. Wnoszę również o wyłączenie z pełnienia funkcji w kancelariach komorniczych wskazanych osób w petycji. Osoby te nie są godne, aby reprezentować urząd państwowy.
Personel ten jako bezpośrednio powiązany z powyżej opisanymi wydarzeniami, które wyraźnie wskazują, że powaga i godność zawodu zostały w znacznym stopniu naruszone, a wszelkie przepisy nie były przestrzegane, powinny ponieść z pełną odpowiedzialnością konsekwencje tych czynów. W związku z tym chciałbym teraz wejść do siedziby i przekazać petycję plus mały symbol całego tego zdarzenia, symbolizujący stan archiwów państwowych.
No jasna petycja.
No właśnie nie, Marian mówił, że prawdopodobnie zadzwoni, jak się dowie, że idzie tutaj. Ja mówiłem, że może przed spotkaniem kiedyś radę zrobić. A wtorki nie dają, mówię. Weekendy w sumie to więc to.
Tak, no proszę.
Tak. Ja też wchodzę.
Teraz już się pogniotła, wezmę na egzemplarz.
<laughs> Spokojnie mogłeś przejść. Tak, już był. Dobra, dobra.
Tak.
Zacznij powinienem też
Dzień dobry.
Dobry.
Nazywam się Andrzej Białoko.
Andrzej Szyjka,
Chciałem złożyć petycję w związku ze zniszczeniem akt komorniczych na ulicy Konowica w archiwum, które miało miejsce w okresie 2009-2011. I jako że osoby, w mojej ocenie, żadna osoba nie poniosła odpowiedzialności ani dyscyplinarnej, ani karnej, w pełni chciałbym, aby te osoby poniosły odpowiedzialność, zostały wyjawione, kto miał pośrednie i bezpośrednie poczynania uczynione w celu zniszczenia tych akt, bo w mojej ocenie nie było to przypadkowe zniszczenie.
Rozumiem. Dziękuję.
I taki mały symbol jeszcze. Poświadczenie.
Poświadczenie, tak?
Poproszę.
Proszę. To są dwie kartki, tak?
Tak, dwie strony.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
No.
Przepraszam. Przyjął petycję kto?
Ale nie zatarłem tego zadziału.
Tylko po przymierzyliśmy.
Sorry. Zegarek musimy przechodzić. Proszę.